Witam serdecznie lwy w czytaniu na lipiec. Zapraszam serdecznie do rozkładu. W tym momencie jesteście na dobrym etapie życia. Wprawdzie na waszej głowie spoczywa podjęcie decyzji, ale z tym na pewno się uporacie. A więc od początku. Otrzymaliście propozycję. Być może jest to propozycja pracy za granicą, bądź pracy w innej dziedzinie niż do tej pory się zajmowaliście. Lub też sami macie pomysły i nie wiecie, który z nich wybrać. Nie do końca macie przekonanie, czy ten pomysł będzie dobry, czy przyniesie profity i bijecie się z myślami. Nie wiecie, jaką decyzję podjąć. W najbliższym czasie niektórzy z Was odważą się na to, aby zacząć realizować swój pomysł. Aczkolwiek bez dużego przekonania, co będzie skutkowało upadkiem tego pomysłu, no i śmiercią. Tutaj karta śmierć pokazuje, że ten pomysł nie ruszy z miejsca. Wy jednak wyciągniecie z tego naukę i będzie przy Was osoba starsza, być może bardziej doświadczona, być może właśnie związana z Waszymi pomysłami. Możecie liczyć na wsparcie tej osoby. Dzięki niej pokonacie problemy, pokonacie swoją niewiarę w siebie i znowu zaczniecie planować, być może bardziej systematycznie lub może zaczniecie od biznesplanu. Dzięki niej znowu zaczniecie planować, nabierzecie większej wiary w siebie, aczkolwiek nadal nie będziecie wiedzieli, co wybrać. Czy zostać w poprzedniej pracy, czy działać z nowym pomysłem, lub też niektórzy z Was mają dwa pomysły lub więcej tych pomysłów i nie wiedzą, który z nich wybrać. Więc najbliższa przyszłość, niestety tutaj karty nie pokazują, żeby było jakieś rozwiązanie. Być może powinniście zaufać osobie, która Wam doradza. Być może zacząć, jeżeli chodzi o własny biznes, zacząć od biznesplanu, jakiegoś systematyczniejszego przygotowania, bądź też przedyskutowania tego, co za, co przeciw z osobą Wam przychylną. Tak to wygląda na początek lipca. Na kolejne czytanie zapraszam Was w drugim tygodniu lipca. Dziękuję serdecznie za uwagę. Cześć.